Witam was wszystkich serdecznie w moim najnowszym filmie, najnowszy poradnik do Smite. W tym poradniku chciałbym wam zaprezentować według mnie jeden z lepszych buildów dla najnowszego bohatera, najnowszego boga Bakasury, Wielkiego Pożeracza. Jest to jak na razie postać bardzo, ale to bardzo O P i mam nadzieję, że zmienią to z kolejnymi patchami, ale póki jest O P, trzeba z tego korzystać. Jako pierwszą umiejętność bierzemy Eat Minion, ponieważ zamierzamy iść do dżungli, jest to jeden z lepszych junglerów. Jako umiejętność bierzemy oczywiście Hand of the Gods, pierwszy poziom Warrior Tabi oraz dwa potiony. Jest to startowy build, który należy, że tak powiem, zastosować na samym początku. Zaczynamy od buffa na H P. Oczywiście bardzo przydatna rzecz. Eat Minion pożera wszystkie miniony pomniejsze i miniony junglowe oprócz yy, typowych, które dają buffa. Typowe, które dają buffa, możemy pożreć dopiero, gdy mają poniżej trzydziestu trzech procent H P, o ile dobrze pamiętam. Tak, poniżej trzydziestu trzech. I one się stakują aż do sześciu pożartych i gdy mamy ultimate, używamy tego i po prostu przy ultimate są pożerane. Y, są pożarte miniony wypluwane i one walczą dla nas. Widzimy, możemy go pożreć, omnom. I przy okazji się dzięki temu leczymy. Następnie potrzebny jest nam buff na manę, także w jego kierunku będę zmierzał. Oczywiście na mapie zwykłej, nie na solo, jest to in-, inne rozmieszczenie, jednak te same buffy. Chcę po prostu zademonstrować, jak to będzie wyglądało w praktyce. Pożeramy sobie minionka. Mogłem to zostawić, szczerze mówiąc. I się tym wyleczyć, ale dzięki temu... Ale teraz mogę użyć potiona, dzięki temu nie zginę.
Your middle tower is under attack.
Niech tam Mantykora sobie puszuje. Zjadamy. Bierzemy teraz trójeczkę. Następnym w kolejności buffem będzie buff na szybkość. Jednak chcę wam pokazać, że tak powiem, siłę tego, e, boga. I zaatakuję Mantykorę już teraz. Pożeram, żeby się wyleczyć, używam trójki. I patrzcie na ten damage. Trójka zwiększa nasze obrażenia oraz zadaje piętnaście na pierwszym poziomie true damage, czyli takiego, który omija wszystkie defensy, wszystko, dosłownie wszystko. Także jest to naprawdę bardzo dobry skill.
To sobie bierzemy teraz buffa na szybkość. Oczywiście kończymy pożerając. Zawsze kiedy możemy, pożeramy i maksujemy tego skilla. Maksujemy skille w kolejności Ultimate, Eat Minions, e, Butcher Blades oraz na koniec Takedown. Takedown jest do przemieszczania się, jest to skill, którym, tak powiem, tapujemy od góry. O, zobaczcie, ten damage jest naprawdę soczysty. Dzięki czemu na czwartym poziomie już zabijam Mantykorę. Teraz mogę się udać po buff na przykład na obronę, czy na atak. Normalnie musiałbym się cofnąć, na przykład taką Kali, bym się już cofał do bazy. Jednak jak widzicie, w przypadku Bakasury jest to niekonieczne. On ma wciąż bardzo dużo H P dzięki swojemu Eat Minions. Także teraz widzicie, pożeram. Można powiedzieć, że nic mi się nie stało. I teraz dopiero się wycofam po kolejne itemki. Ogólnie rzecz biorąc, Bakasura ma bardzo fajnie dobrane itemy rekomendowane. Zwiększają one jego physical power oraz y, attack speeda, nie zwiększają one bezpośrednio tak typowo A D, ponieważ jego ataki nie zadają takich obrażeń oprócz y, Eat Minion i Takedown, one nie dodają aż tak bardzo, bardzo do siebie. A jako drugą rzecz bym składał Fatalisa ze względu na attack speed, także dodaję jego drugi poziom. Cały build wam zamieszczę za jakiś czas. W tym filmiku będziecie mieli pokazane graficznie. Także o to się nie martwcie. Ten film jest tylko takim jakby pokazowym, jak ten build się sprawdza. Mam już sześć stacków Eat Minions. Dlatego poczekam, aż trochę Mantykora spuszuje. W tym czasie zrobię sobie na cooldowna buffa. Póki mam jeszcze pięć sekund speeda. Nie wspomniałem jeszcze o jego skillu pasywnym. Skill pasywny Bakasury mm, zwiększa nam attack speed o cztery procent za każdego zabitego przeciwnika. On trwa aż dziesięć sekund, stakuje się do pięciu, czyli mamy aż dwadzieścia procent attack speeda. Można powiedzieć za darmo. No mówię, jest to postać tak przegięta, że naprawdę aż boli. Proszę zobaczyć ultimate. Pyk, wypluwam nasze miniony pożarte i zadaję obrażenia takie, można powiedzieć, A O E. Dzięki czemu jest to naprawdę bardzo łatwy kill.
Także no cóż, realizujemy tego, e, builda i ja w tym czasie wam zademonstruję, jak to wszystko wygląda. Tutaj wam się pojawią itemki, które musicie złożyć, a tutaj pojawią się skille, w jakiej kolejności maksujemy i jakie rozdajemy. Jeżeli będziecie się tego trzymać, no to będziecie, można powiedzieć, prawie że niepokonani, ponieważ Bakasura jest na tyle zbufowanym bogiem na ten czas. Ale zmieniam to w następnym patchu, o to się nie martwcie. Wszystko zmierza do systemu znanego w League of Legends, czyli dostajemy O P, bo O P championa, za chwilę jest nerfowany i wszystko wraca do normy. No ale wiecie, jest O P, ludzie go kupują za gemy. W przypadku Smite'a oczywiście za gemy, w przypadku tam powiedzmy League of Legends za Riot Points i biznes się kręci. Także w sumie to by było na tyle z mojego poradnika dla Bakasury Wielkiego Pożeracza. Jeszcze może cofnę się do bazy, zademonstruję wam, jak wyglądają po kolei jego skille. A więc skill numer jeden to nazywa się Takedown, wygląda on tak. Rzucamy się po prostu przed siebie, zadajemy, e, sto plus dwadzieścia jeden A D. Oczywiście jest to na pierwszym poziomie umiejętności. Drugi skill to Eat Minion, w którym pożeramy miniona, dzięki czemu się leczymy. I zbieramy... E, aha, i dostajemy buff na trzydzieści pięć procent na pięć sekund. Na sześć sekund dla szybkości. I on jest stakowany aż do sześciu, gdzie przy ultimate naszym, który się nazywa Regurgitate, wypluwamy je, slowujemy w tym miejscu, pokazuje się prawdziwa głowa Bakasury, zadajemy damage tak jakby A O E. Tu trochę pogriduję, ale dzięki czemu zabiję. Oraz umiejętność trzecia, czyli Butcher Blades. Dostajemy lepsze ostrze, że tak powiem, i zadajemy true damage plus zwiększone obrażenia zwykłe. Także dziękuję za oglądanie mojego poradnika dla Bakasury, Wielkiego Pożeracza. Jeszcze na koniec mały dowcip.
I eat because I'm unhappy. I'm unhappy because I eat. It's a vicious cycle.
Jak widzicie, bardzo dobry voice acting, idealnie pasuje do tej postaci. Także na razie, do zobaczenia, zapraszam do oglądania moich kolejnych filmików oraz na stronę smitelog kropka p l, która jest w budowie. Pomóżcie nam ją stworzyć od samego początku aż do końca. Na razie.